Rozdział czwarty. Pradzieje ziemi żukowskiej. Kaszuby geologicznie są młodym terenem. Przed kilkunastoma tysiącami lat wycofał się ostatni lodowiec, zostawiając olbrzymią bryłę lodu, z której powstało zagłębienie terenu od Żukowa na wschód, zwane w literaturze fachowej basenem żukowskim. Przed dziesięcioma tysiącami lat panowała tu jeszcze tundra parkowa, a w ziemi wieczna zmarzlina. Już wtedy pierwsi ludzie zostawili tu swoje ślady, byli to łowcy reniferów. Przez następne pięć tysięcy lat klimat się ocieplał. Pojawiły się najpierw lasy sosnowo-brzozowe, a następnie gęste bory liściaste, bogate w zwierzynę. Pojawili się myśliwi i rybacy, prowadzący półosiadły tryb życia o charakterze traperskim. Pierwsze ślady osadnictwa rolniczego mamy w Żukowie, Borkowie i Glinczu sprzed pięciu tysięcy lat, na kilka wieków przed budową piramid egipskich. Ta neolityczna ludność zwana Naddunajską przybyła tu doliną Wisły. Stworzyli tak zwaną kulturę pucharów lejkowych. Także w epoce brązu, to jest trzy tysiące pięćset lat temu, Żukowo, Borkowo i Otomino było intensywnie zamieszkiwane. Kilka wieków później ukształtowała się kultura łużycka, którą charakteryzowało palenie ciał zmarłych i składanie prochów w glinianych popielnicach. W samym Żukowie odkryto kilka takich cmentarzy. Od siódmego wieku przed Chrystusem trwa okres kultury wschodniopomorskiej. Nad Jeziorem Tuchomskim znajdowała się główna osada tych ziem. Po drugiej stronie jeziora, w Ważnie, mieszkańcy osady mieli swój cmentarz. Zmarłych chowano zawsze po drugiej stronie wody. Urny ozdabiano rysunkami. Szyjki urn wyobrażały fragmenty ludzkiej twarzy. Urny twarzowe. Chowano je w skrzyniach z płyt kamiennych. Groby skrzynkowe. W jednym grobowcu rodzinnym znajduje się nawet do dwudziestu urn i więcej. Mieszkańcy tych ziem posiadali ożywione kontakty z Europą Południową. W grobie w Borkowie odkryto niebieskie paciorki i muszle kauri. Nazwy Truso, Gdańsk, Werisa, rzeka Wierzyca, są prawdopodobnie pochodzenia etruskiego. Ci dalecy mieszkańcy Italii docierali do nas drogą morską.
Etruskowie prowadzili regularną wymianę handlową z wybrzeżami zachodniej Europy, docierając także nad Bałtyk. Ostatecznie musieli jednak ustąpić miejsca Kartagińczykom. W tym czasie intensywnie były zamieszkiwane brzegi Raduni, gdzie na odcinku od Rutek po ujście rzeki miała miejsce z małymi przerwami ciągłość osadnicza. Nasi przodkowie sprzed dwóch i pół tysiąca lat wierzyli w jelenia. W popielnicach wśród przepalonych ludzkich szczątków znajdują się nadpalone kości tego zwierzęcia. Na urnach spotykamy jego podobiznę, a postaci ludzkie na malowidłach z tamtej epoki noszą maski jelenia. Miał on być przewodnikiem do krainy zmarłych. Na podstawie badań grobów z Glincza stwierdzono, że wzrost mężczyzn wynosił średnio sto sześćdziesiąt trzy centymetry i że żyli przeciętnie trzydzieści dziewięć lat, a wzrost kobiet wynosił sto pięćdziesiąt jeden centymetrów i żyły średnio dwadzieścia siedem lat. W czasach Chrystusa tutejszych mieszkańców nazywano Wenedami. Widać tu mocne wpływy celtyckie, a następnie rzymskie. Zaczęto z własnej rudy darniowej wytwarzać żelazne narzędzia, broń i ozdoby, co było znaczącym skokiem cywilizacyjnym. Wioski były niewielkie, liczyły do dziesięciu rodzin. Wenedzi mieszkali w chatach o konstrukcji słupowej lub zrębowej. Obok była jama spichrzowa i odpadowa. Hodowali bydło, świnie, owce i psy. Zmarłych palono nadal na stosie, prochy wojowników składano w popielnicach, a kobiet i dzieci wsypywano do jamy. W pierwszym wieku po Chrystusie na Pomorze Wschodnie przybyli ze Skandynawii Goci i Gepidzi, którzy zajęli pustki osadnicze i częściowo wymieszali się z miejscową ludnością. Po stu latach z nieznanych powodów większość Gotów opuściła Kaszuby i udała się nad Morze Czarne. Wędrówki ludów od czwartego wieku zakłóciły, a następnie wygasiły kontakty z Cesarstwem Rzymskim. Zapanował regres gospodarczy i nastąpiło pewne wyludnienie. Ostatnie monety rzymskie znalezione na tych ziemiach pochodzą z piątego wieku. Od początku ósmego wieku zaczną pojawiać się monety arabskie. W szóstym wieku na Pomorze przybyli ze wschodu Słowianie. Przez kilka pokoleń skutecznie wymieszali się z ludnością miejscową, która po pewnym czasie przyjęła słowiański język, obyczaje i religię.
Głównym bogiem słowiańskich Pomorzan był Swaróg, który władał słońcem, niebem i ogniem. Bóstwo to ma pochodzenie perskie, gdzie chwar oznacza blask, niebo, słońce. Były także inne pomniejsze bóstwa. Czasami składano im ofiary z ludzi, niekiedy nawet z własnych dzieci. Po przybyciu Słowian na Pomorze nastąpił wzmożony rozwój gospodarczy i demograficzny. Tym niemniej jeszcze cztery wieki Pomorzanie czekać musieli na przybycie głosicieli Chrystusowej Ewangelii.